No.
No i witam serdecznie, z tej strony dejson, jest ze mną wostex.
Elo!
Hello! I gramy sobie na blockparty, jak widać na ekranie, i nie zmieniłem tekstur paka, więc będziecie mieli ciemno. No, ale trudno.
Nie umiem w to grać. Nie pamiętam, jak to się gra.
Ale no. A, musimy stać na blokach.
E, o!
Ej, ktoś spadł.
Aha, no to G G, nie?
No, coś, coś pięknego. Ej, zielony.
Tu.
O kurde, nie ten zielony, nie ten. A! Zdążyłem, lol.
Spoko, to na początku jest milion czasu jeszcze.
Uff. Wiem, wiem, ale...
Ile osób spa... Co?
<laughs> To na dwóch blokach było.
Ty, ale ja nie mam jakoś gammy też na, na tej, na, wiesz, ustawionej na tysiaka w tym, w opcjach, nie?
No właśnie...
I...
Nie, to nie był ten blok! No, pięknie, pięknie, dobra. To robimy kooperację w takim razie. Czekaj, gdzie ty? Spectator mode, ja ci będę mówił, gdzie masz iść.
Przecież ja na F pięć gram i tak.
No ja latam nad tobą teraz, jakby, jak ja latam nad tobą, jak będziemy wiedzieli, jak nie będziesz pewny jakiegoś koloru, to ci powiem dokładnie.
Whatever.
Grey, grey, tu jest szary, tu jest szary, tu, tu w prawo.
Nie. O nie, to... O nie, to nie ten.
Ojej, ja.
O, shit, no.
Jakiś ciemny był, lol.
No właśnie nie wiem. A. No to dawaj, go, go kolejna.
Ta no, szybka ręka, no i widzimy się na następnej.
No to fajna giereczka. Jezu.
<laughs> Ta, widzimy się na następnej. No i witamy bardzo serdecznie, druga ręka, no ogółem.
O. E. Tylko nie spadnij teraz.
Łe.
No i nie, i znowu się noc robi. Ej, to oni wprowadzili tą noc chyba, wiesz, że jest ten...
Aha, no fajnie.
Gdzie żółty jakieś, no.
Mo- możliwe, możliwe. No, ktoś spadnie. Chyba. Nie.
Jakby tak było, to bym skis.
Jednak nie.
Tak.
Ktoś... No i... Ja nie wiem, to tacy są ludzie chyba...
Zeskoczył.
No tak nie do końca.
Tak, to ten, no.
Tak ten.
Chyba.
<laughs> Udało się.
Teraz będzie ten kolor. Żółty. X D.
<laughs> Aha.
Łatwo.
No to ładnie, ładnie.
Łatwo. Łatwa giera.
wostex cheater, dobra, dobra.
Cicho. Ja mam dwie sekundy przed tym, jak się pojawi. Teraz, teraz będzie brązowy, brązowy.
No, kto ogląda teraz, to możecie na...
Aj, pomarańcz. A też tego najwięcej. No czemu znowu tak jest?
Kto ogląda teraz, to możecie napisać wostex cheater, kurde, jak to jeszcze teraz jest, to... W sumie każdemu przypinam serduszko, więc...
No ja... Wiadomo.
<laughs>
O, żółty znowu. No super.
No super, coś pięknego.
Hmm. Czy ja wiem.
O, jakieś spirale w końcu.
Yy, brązowy będzie, ten, ten, ten brązowy będzie. Aha. O Boże, nie wiem, nie wiem. Nie widzę. Tu.
Jest, mam to po rogach. Jestem. Uff, udało się. Jakoś zdążyłem jeszcze. Kurde, ale coraz trudniej. Dobra, na F pięć trzeba lecieć.
No zaraz fajnie. O, błękit. Mhm.
Siemano.
Co robi? Co? What?
<laughs> Wys- Wysadził się chłop.
Ale on musi mieć lagi, stary, jak on... Dobra, go z tym. Pomarańczowy, tam jest.
Tutaj jest.
trzy, dwa, jeden, go. Co spadnę?
A, zdążył! Eee, co? Lol, gość się podsadził, ty. Co jest grane?
Można, może mam makro.
To się chyba klikerka odpalił.
Hehehe.
Limon, limonka.
O, jakaś tutaj z jakąś dzidzią jestem. Elo, dzidziu.
Mm.
Zeskocz stąd. Idź się za... No. Ups.
E, uff.
Dawaj, zbieraj power upa.
Ej, taki, no nie, no, to nie dostałem go.
Dawaj, go. Go power up.
Ktoś zebrał przede mną. Kurde bela.
Konfacela. O, tutaj trzeba tak... Nie będzie błękitny. Biały, ha.
Nie, chłe! Jest, udało się, zdążyłem. Uff, ale dużo go też było.
Ktoś spadł?
Nie.
Tak. Ale po rogach. O, tutaj będzie fajnie. Różowy będzie. No, mhm.
Aha. <laughs> No, ciężko odpaść coś trochę.
No chciałbym, bo czasami są takie w ogóle, że czasami to są jed, jed, jeden blok jest na przykład.
Oj, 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 ale mi teraz się w oczach mieni.
To jest, to jest fajne. O, tu.
Czerwony.
Super. Wowzers.
O, spadli, jest, jest, dobrze, jest, spadli.
Jest, jest. Gitara siema. Czerwony.
Brązowy, nie, black, o kurde.
Ten, tu, tu, tu. Tu.
O, spadli.
Jest gitara. Cztery osoby zostały? Nie, pięć.
E, no, a, dia. Zielony. O fuck.
Ten.
Nie, no nie zdążyłem. <laughs> Odbiegłem za daleko. Wostex. Odbiegłem za daleko. Który teraz?
O Jezu, spadłem.
Aha. O.
No to go. No nie, źle, źle wyskoczyłem.
No to widzimy się na trzeciej arenie.
Kapu.
A to widzimy się na trzeciej arenie ogółem. Bye bye. No i witam serdecznie na trzeciej arenie.
Kolejny odcinek, żółty.
No i żółty go.
Go. W ogóle nigdy się nie podsadzaj, bo to, bo to noka w boki.
Wiem, wiem. No, ogółem ktoś spadł. No i ogółem.
Mhm. Brązowy. Czarny. Szary. Hmm.
O, i ogółem całe te...
Blisko.
Mam za dziesięć minut fryzjera. I chyba nie zdążę. I będą mnie bić mocno.
Ups. Nie.
Ale no trudno. Zobacz, pewnie czerwony będzie, zgaduję.
Powiedz, że korki były.
Ja tak nie.
Powiedz, że korki były. Tu. O, uuu.
Ale ja tam mam dziesięć minut tylko.
Ładnie. Ty, ładnie.
O, polecieli. Hu, dwie osoby. Coś pięknego, coś pięknego.
No to mało jak. <clears throat> Czarny będzie. Bo za dużo go jest. U.
Nie, brązowy. O kurde, gdzie on jest tu?
Tu.
Tu, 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 a! Jezu, gość mnie prawie odepchnął. Ty, co jest grane? We, pal gumę.
A jeszcze tutaj trzeba mieć te buciki takie cheaterskie, żeby movementem
Tak, dobra, F pięć odpalamy. Oh shit.
To nie ten. To ten, to ten, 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 to...
Ten.
Uh.
Nie! No, co? Jak? Wszyscy zobaczyli, jak gość się podsadził.
<laughs>
Wszyscy zobaczą. Wszyscy zobaczą, co to było. Tu jest.
Nie wiem.
<laughs> Ale jumpnął, widziałem to, kurde, ty. Ja to się boję Optifine'a odpalić, nie?
Łatwo.
Nawet.
Dlaczego?
Bo się boję, że spadnę. <laughs> A chciałem taką fajną akcję zrobić z tą, jak gdzieś tam poleciał, tak gdzieś leciał. Takiego klocka, takiego o przeżycie, walka o przeżycie.
No. Dobra, zielony. Pomarańczowy, nie wiem gdzie jest, tu.
Pomarańczowy. Dobry, pomarańczowy. A, polecisz! No!
Peter?
Ten lis jest jakiś nienormalny.
Myślisz, że ten?
Nie, na pewno nie jest cheater.
Myślisz, że Lisek to jest ten?
Ej, gdzie, gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Lisek, który tutaj, do mnie.
Uh!
No. Lag, tak, tak. Moi? Moi? Co moi?
Moi? A moi, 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 no w sensie po francusku napisał, że, że on.
Niebieski. Żółty. A, le français.
Ja! <laughs> Ale to oui, oui!
Nie, ja, tak, ja.
<laughs> Ja, ja.
To nie, to nie.
To nie ten język chyba. Ej, czerwony.
O, czerwony akurat stoję.
No, to elegancko.
Mm. Jak tam lisek chytrusek?
No tu stoi obok.
Cheatusek. Lisek, cheatusek.
Kurde, Francuzie jeden, ty bagieto.
Francuzik. No, jeszcze większy.
Jasny zielony. No to... <laughs> To, to tu spaść to trzeba byłoby, nie wiem, to trzeba byłoby mieć chyba Alzheimera, kurde, jakiegoś, albo nie wiem.
Jezus Maria. Weź tu spadnij, nie? Tra... Nie wiem.
To trzeba było być daltonistą, żeby spaść z tego.
O. Nie, nie wiem. Nie wiem. Oj, mogłem skoczyć, mogłem skoczyć, mogłem skoczyć.
O, byłeś obok nas.
No, myślałem, nie, nie wiedziałem, że to ten. Dobra, słuchaj, ja tutaj robię teraz join the game, nie, spectate.
O kurde, patrz, cztery osoby zostały.
Gdzie ty jesteś? Za cztery osoby, gitara.
Moje...
Dawaj. A pomarańczowy.
Oranż, ora, oranż metylowy.
X D. Oranż metalowy.
Ej, tu jest gościu, który ma B P na bluzce.
Tak?
No.
Myślisz, że to...
No pa, o, spadł. <laughs>
No i poleciał. Nie ma, nie ma skrzydeł, nie ma latania.
Dokładnie. Oluju. No co? Już?
Ta, wygrał. Ale nie Lisek.
Jak szybko.
Li Lisek nie wygrał. Nie, wygrał. Li A nie! What?
Nie, jeszcze dwóch. Co? Co, on podleciał do góry?
Jakim cudem jeszcze ten...
No dobra, no to następna areneczka.
Dobra, on ma cheaty. On ma cheaty.
No i witamy na ostatniej arence.
Bo ja jeszcze nie grałem, nie? Elo.
I rozmawialiśmy tutaj z Wostexem o tym, żeby nagrać coś z wersji jeden czternaście. Co o tym sądzicie?
Nie wycinaj tego, ty loluwa. Tam nic nie było. Go ten. Go do filmu to.
No i właśnie chyba spadnę.
No pa.
Chodź.
Nie no, guzik. No way. O, cześć Dziunia.
A tam go do filmu. Nie no, nie może być go do filmu. Ale możecie napisać, nie? Mogą napisać, co sądzą o tym, żeby nagrać coś z jeden czternaście.
Czy, no jakby jeden czternaście taki first, ten, jak to się nazywa?
First look taki, first look na nową wersję.
E, ta, no bo ja jeszcze nie grałem, dejson też na pewno jeszcze nie grał.
Ja też nie grałem właśnie.
Ja jestem wierny jednej wersji jeden osiem osiem.
<laughs> Dokładnie. <laughs> Jeden, o jeden osiem osiem Blazing Pack, zapraszamy.
O nie, pomarańczowy, nie wiem gdzie.
<laughs> Ej, Lisek spadnie!
<laughs>
No aha, no i dobra, pobiegł sobie po, po powietrzu sobie pobiegł, fajnie, fajnie.
A, znowu ten lisek jest cheatusek, no nie. Ja nie chcę z liskiem cheatuskiem grać. Nie da rady z nim wygrać, ej.
Mam bonus, mam bonus. Aha, trzy.
Nie, bonus to był wybuch, wiesz?
Aha, no to fajnie.
Ugłem.
<laughs> Zrobiłem plamę z...
Ktoś spadł. Co?
Co?
<laughs> Ktoś spadł.
Myślałem, że ty żeś spadł.
Nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest.
Tu jest, tu, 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 tu.
Tutaj, tu. Tu.
Tutaj też.
<coughs>
A tak sobie mogę podpowiadać ci. No, tu, tu, tu jest, tu jest.
Tu, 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 no to ja widzę, no wiadomo.
<laughs> Tu, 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 tu.
<laughs> Na drugim monitorze kamerę mam odpaloną.
Biały, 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 biały. Siema, wostex. Haj.
Hello.
No spadnijcie, żeż.
Skrzydla ci górą. Ale ma ładne skrzydełko jednak.
No, ty masz takie ładne, takie, ja mam takie brzydkie, nieładne.
A, a. O, niebieski.
Tutaj.
Nie no, lisku chytrusku.
Nie. No i co tu was tyle tam przeżywa, no?
Właśnie nie wiem, ale dużo tych pól jest. O, teraz będzie, dobra, teraz jest Kongo, niebieski będzie.
Mm, mm, mm.
Czerwony. Dobra, stoję na czerwonym akurat, idolo. Aha, no to fajnie. <laughs> Dużo osób spadło.
Aż minus czerwony.
I zobaczymy, co będzie teraz. Czerwone znowu. <laughs> Ej, dobra, tylko ciastko na środku jest czerwone.
Mm. No.
No i git, dwie osoby.
O, do dziurki ktoś wpadł.
A lis dalej jest z nami.
Pa, pa.
No to lipa.
No, niemożliwe, przecież on nie, on nie przegra.
No w sumie racja. Ej, co, gdzie to jest za blok?
<clears throat> Tu.
Tutaj, ten, dobra.
W brzegach. Znaczy na, no.
No i znowu nikt nie spadł. No i żal kropka P L ogólnie.
Tak. Tak.
Ogółem żal kropka P L. Co to za blok jest? Magneta. Nie widzę jej. Jezu, no nie doskoczyłem, no.
O Jezu, ile osób. Uuu.
O, nie doskoczyłem.
Uuu.
Spectate.
Book block bardy. O, czarny.
Blok bardy.
Cześć, dziewczynko.
<laughs> Ej, trzy osoby zostały. Nie, cztery osoby zostały, lol.
No i lisek chytrusek jest. No nie chcę z liskiem chytruskiem.
Cztery osoby. Ej, tu masz power upa!
Nie chcę power upa. Chodź power upy.
Power up na plecach. Green. Ja, ja go, ja go znokuję, ja go znokuję.
O, zniknął, luluwa.
Ja biję liska. Brown.
Nie wiem, gdzie jest. Tu, tu.
Tutaj, gdzie jesteś? Ej, wygrałeś! Nie, jeszcze jedna osoba, lol.
Nie. Dobra, dobra. To, to co, na koniec ta, na koniec odcineczka, nie?
Wojtuś, na koniec! Cała, cała sytuacja, cała sytuacja, <laughs> kurde, cała nadzieja w tobie. Patrzę się na ciebie od razu, masz tu power upa.
Dobra.
Co teraz? Co teraz? Yellow. Yellow, Big and Yellow i Wojtuś jeszcze nie wygrał.
No nie, no.
Jezus Maria, cóż za zacięta walka. Myślę, że gość ma flya, chociaż nie jestem tego pewny. Purple! No aha. Dupa. Chodź, power up za tobą! Może zebrał. Magneta! Aha.
No, serio?
No to X D.
No weź. Ale to już jest max speed chyba, tak mi się wydaje, także...
No to X. Tak.
Nie ma.
Light Grey. Aha, on wygrał. Wle wleciał!
Aj, rzuciłem tą perłę, no.
Wleciał jak cholera!
Nie trafiłem, nie trafiłem.
Wleciał jak cholera tam. No przecież to było... No dobra, to by było na tyle.
Tak.
Także to ogółem.
<laughs> A drugie miejsce też dobrze.
To drugie miejsce dobrze, ja miałem jakieś słabe. To byłoby na tyle. Był ze mną Wojtuś, możecie go subskrybować.
Elo.
Subscribe to Wojtuś, dwieście łapek w górę, kolejny odcinek i będzie fajnie.
O, dokładnie.
I to bye bye!
Elo.